Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem moimi doświadczeniami, które zdobyłem, realizując inwestycję budowy obiektu handlowo-usługowego na bardzo małej działce. W 2018 roku kupiłem działkę o powierzchni 75 m2, która znajduje się w samym centrum bardzo atrakcyjnej nieruchomości. Tak, to było 75 m2. No i oczywiście cena za metr kwadratowy tej działki była bardzo duża. Inwestycję rozpoczęliśmy od zrobienia projektu. Chcieliśmy stworzyć obiekt, który będzie atrakcyjny dla przyszłych najemców, ale też który spełni wszystkie wymagania i normy. No i oczywiście zmieści się na tej naszej małej działce. Proces projektowania trwał ponad 2 lata. Okazało się, że musimy na tej działce zmieścić zbiornik na deszczówkę. Musimy zapewnić część biologicznie czynną na działce. Z tego co pamiętam, to było 20 albo 25% całej działki. Taka część biologicznie czynna mogłaby spowodować, że cała inwestycja nie miałaby po prostu sensu. Wymyśliliśmy więc, że zrobimy dach zielony. Jeżeli chodzi o zbiornik na deszczówkę, to wymyśliliśmy, że będzie po prostu wkopany pod budynkiem. Wyprowadzenia rur spustowych będą w środku w budynku, prosto do tego zbiornika. Okazało się też, że obok sąsiad, tutaj ta działka akurat teraz jest widoczna, ta wielka kałuża, sąsiad no, nie chciał pozwolić na to, żebyśmy chodzili po jego działce, żebyśmy mu tam deptali. Jak to on to mówił, nie chciałby, żebyśmy mu rozjechali tę działkę. Nawet wytyczenie przez geodetów, o tak jak tutaj widać teraz, żeby wytyczyć miejsce, gdzie mamy budować, no te paliki musiały być wbite poza naszą działką, bo po prostu na naszej działce nie było takiej możliwości. W momencie, kiedy zaczynaliśmy kopać pod fundamenty, musieliśmy tak zorganizować wszystko, żeby bezpośrednio ziemię wrzucać na samochód, żeby tę ziemię wywozić, bo po prostu nie było gdzie tej ziemi składować. Kopiąc pod fundament, okazało się, że bardzo wysoko jest woda i że nie ma możliwości zrobienia fundamentu takiego jak jest w projekcie, czyli ław i ścian fundamentowych z bloczków betonowych. Dlatego musieliśmy przeprojektować nasz budynek.
i zamiast fundamentów takich standardowych wykonać płytę. Tutaj widać właśnie zbiornik na deszczówkę. Oczywiście wkopanie zbiornika na deszczówkę też nie było proste, ponieważ, tak jak mówiłem, bardzo wysoko była woda, więc w trakcie kopania musieliśmy wypompowywać wodę, bo inaczej nie było możliwości wkopania tego zbiornika. O, tutaj widać, jak robimy kanalizację. Wykopując troszeczkę, zaraz pojawiała się woda. W tym miejscu mamy już zbiornik zakopany. Pierwsze szalunki do płyty. Zagęszczamy ładnie wszystko pod płytę. Dochodzą jeszcze prace związane z kanalizacją. Tutaj nie może być błędu. Trzeba wyprowadzić odpowiednio rury. To są rury z PVC. I kolejny etap to dalsza budowa naszej płyty, czyli folia budowlana dwukrotnie ułożona, na to polistyren ekstrudowany. My tutaj zastosowaliśmy styropian typu hydro, o właśnie taki niebieski. Następnie kratownica, bardzo dużo stali. Też tej stali nie mieliśmy gdzie trzymać. Tutaj, jak widzicie Państwo na działce obok, to jest działka tego sąsiada, który nie pozwalał na to, żeby korzystać z tej działki. Jednak to był rok 2020 i rozpoczęła się pandemia. Z uwagi na to, że to był starszy pan, no nie wychodził z domu i nie mógł pilnować tej swojej działki, więc mogliśmy wykorzystać ten moment na składowanie tam stali i wykorzystanie po prostu tej chwili. Teraz widać, że tutaj jest zrobiona podwójnie kratownica. Oczywiście koszty bardzo mocno się zmieniły. Koszty standardowych fundamentów byłyby zdecydowanie tańsze w porównaniu z budową płyty. Kratownica jedna, kratownica druga. Następnie wszystko zalane betonem B25. Po zalaniu płyty mogliśmy zacząć zwozić materiały do budowy ścian. Ściany zbudowaliśmy z gazobetonu klasy 500, z gazobetonu z Solbetu. Beton komórkowy mogliśmy położyć już na tej płycie, więc zyskaliśmy miejsce tutaj na materiały budowlane.
To był czas pandemii, także nasi wykonawcy nie zostali wpuszczeni do żadnej restauracji, żeby skorzystać z toalety, do żadnego sklepu, więc musieliśmy też zapewnić toaletę wykonawcom. Postawiliśmy taką toaletę przenośną. Tutaj widać, że oddzieleni jesteśmy od drugiego budynku wełną. To są przepisy PPOŻ. Po prostu tak trzeba, tutaj izolacja nie może być ze styropianu, to musi być izolacja z wełny. Cały czas borykaliśmy się z problemem miejsca, więc materiały, które dowoziliśmy na tę budowę, były w ilościach potrzebnych na 1, 2, czasami może 3 dni robocze. Więc to też zwiększyło nam koszty budowy. Musieliśmy też zmieścić jakiś worek czy jakiegoś biga na śmieci. Wszystko na tej naszej płycie, w tym naszym budynku, który stawialiśmy. A więc stawiamy ściany z betonu komórkowego. Tutaj też powstało nam takie pomieszczenie dodatkowe. Widać kominy wentylacyjne, dużo kanałów wentylacyjnych z uwagi na przepisy i komin do gazu. Kominy zastosowaliśmy z firmy Perfect. Tutaj już zaczęło, no widzieliśmy, że powstaje budynek, już zarys tych ścian. To moja córka. No i chwilę później spadł śnieg, przyszły mrozy, także musieliśmy tutaj naszą budowę zwolnić czy przytrzymać i poczekać na trochę lepszą pogodę. Mogliśmy zrobić jeszcze szalunki z drewna, czy to są płyty OSB. O właśnie, tutaj widać, ile śniegu było. I przygotowywaliśmy się do ułożenia stropu. Strop Terriva z firmy Stropex. Dużo słupów, dużo zbrojenia. Wszystko zgodnie z projektem. O. I kolejne zbrojenie. I za chwilę będzie układany strop. Tutaj widać schody. Schody też w budynku użyteczności publicznej, w budynku usługowym, w budynku handlowym muszą mieć odpowiednią szerokość.
O, teraz ujęcie schodów z góry. To był bardzo fajny moment, bo można było już do góry na strop wejść normalnie schodami, nie po jakiejś drabinie zbitej z łat, tylko po prostu po schodach. Tutaj widać układanie stropu. Wszystko musi być podparte. Wystające kominy wentylacyjne, zbrojenie. No właśnie. Moja radość z postępującej budowy udzielała się również mojej rodzinie. Tutaj warto by było dodać, skąd braliśmy prąd. Jeżeli chodzi o prąd, to dogadaliśmy się z bardzo miłym sąsiadem z drugiej strony, który użyczył nam tego prądu. Tutaj było widać już zalany strop. Po zalaniu tego stropu zyskaliśmy dodatkowe miejsce na materiały budowlane, czyli oprócz parteru mieliśmy też możliwość składowania materiałów na piętrze. To zdecydowanie ułatwiło nam już dalszą budowę. No i tutaj ładnie widać, jak powstają mury. Oddzielenie znowu wełną od sąsiada. To jest wełna twarda, rokula grubości 16 cm. Beton komórkowy, tak jak mówiłem, klasa 500. Zdecydowanie klasa 500 tutaj wystarczyła na taki budynek. Klasa 500 jest lżejsza od klasy 600, ale dzięki temu jest cieplejsza. Dalej powstają ściany. Widzimy już, jak wysoki będzie nasz budynek. Kolejne szalunki, duże okna, z uwagi na to, że okna mogły być tylko z jednej strony budynku, czyli z przodu, więc tutaj z przodu te okna zrobiliśmy maksymalne. O, widzimy, podjechał samochód z materiałami budowlanymi. Często dostawcy podawali nam materiały budowlane na strop HDS-em. Kolejne słupy, kolejne zbrojenia.
I za chwilę będziemy układać kolejny strop. W tym przypadku to będą płyty stropowe. Jak widać, zrobiło nam się dużo miejsca na dole. Już podpory stropu mamy ściągnięte. Możemy spokojnie składować materiały budowlane. To jest drugie ujęcie z tyłu. Zrobiło nam się również dużo miejsca u góry i będziemy przygotowywać teraz podparcie stropu typu filigran. Strop typu filigran zamawia się konkretnie pod budynek, pod projekt. Należy wynająć odpowiedni dźwig, który bezpośrednio poda nam strop na dach. Tutaj widać, jak właśnie taką płytę nam pan dźwigiem podaje. Wykonawca przyjmuje te płyty. Oczywiście w tych płytach musieliśmy zaprojektować wyjście na dach, bo tak jak mówiłem, o teraz widać, tak jak mówiłem, dach mamy zielony, po to, żeby była część biologicznie czynna na działce, na której nie mieliśmy miejsca. Tutaj powstała jakaś szczelina między tymi płytami, ale to można bez problemu zaszalować i nie będzie żadnego kłopotu. Tutaj już widać budynek z oknami. Panowie wstawiają rolety. Jeszcze postaram się pokazać budynek na dzień dzisiejszy. Jeżeli Państwa zainteresował mój film, wstawcie komentarz. Będę nagrywał kolejne. Dziękuję bardzo.